Bardzo możliwe, że tylko jutro będziesz mógł zdobyć darmowego skina w Fortnite. Jak to możliwe? Dzisiaj powiem Ci o nowym darmowym skinie i nie jest to Vi, nie jest to żaden z tych skinów, tylko jest to całkowicie nowy skin, o którym jeszcze nie słyszałeś. Powiem Ci, jak można go zdobyć, bo właśnie wyciekło to od największych leakerów, więc są to sprawdzone informacje. Ale Ty teraz szybko zapisz się do konkursu, no bo robimy konkursik na dwa skiny. Wystarczy, że subujesz kanał, sprawdź, czy nie wygasł Ci kodzik SayKamstar w sklepie, zafollowuj mój Instagram i zostaw komentarz, czy wszystko masz pod filmem konkursowym, czyli wczorajszym, link w opisie. Jeszcze chwila dla partnera. Teraz powiem Ci szybko o nowym projekcie N F T, czyli Meta Rich Club. Generalnie projekt zakłada stworzenie unikalnego, dużego community, które jest oparte na pięciu tysiącach wypuszczonych N F T. Według podanych informacji w teamie znajdują się osoby z dużym doświadczeniem na przykład w e-commerce, nieruchomościach, startupach czy na przykład w świecie krypto. N F T opierają się na wizerunku Shiby, a team w roadmapie zakłada osiągnięcie floor price'u na poziomie jednego E T H. Projekt zakłada stworzenie community solidnego i długoterminowego. Projekt chwali się tym, że jeśli wyprzeda pięć tysięcy N F T, codziennie przez pięćdziesiąt dni będzie rozdawał dla posiadaczy dziesięć tysięcy dolarów. Dobra, a więc o co chodzi, jaki to skin jest do zdobycia? No i generalnie chodzi o całkowicie nowy skin, którego jeszcze w Fortnite nie mieliśmy. Nie chodzi to o te skiny, które już mówiłem, tylko po prostu do Fortnite'a podczas aktualizacji wszedł jeden nowy skinek. Jest taki skin czarno-biały i teraz go Wam pokażę. Wygląda on w następujący sposób. Co ciekawe, ten skin ma mieć możliwość kustomizacji i edycji styli, jeszcze nie wiadomo w jaki sposób, aczkolwiek być może będzie to zmiana logo, czy jeszcze inne schematy, jak na przykład same malowania, czy kolory. Generalnie ten skin będzie za darmo, aczkolwiek w późniejszym czasie możliwe, że będzie to też do kupienia. Generalnie cena tego skina będzie się raczej wahać koło osiemset do tysiąca dwustu, więc nie jest to może najdroższy skin do zdobycia, aczkolwiek warto go oczywiście sto-, sobie zdobyć. Ja oczywiście będę to robił, a jak to trzeba uczynić? Generalnie Shina właśnie stweetował, że będzie nowy turniej. No i tutaj nie wychodź z tego odcinka, bo spokojnie, turniej jeszcze nie ma ogłoszonych rzeczy. Generalnie jest bardzo dziwna sytuacja i musicie o tym wiedzieć, bo bardzo możliwe, że na przykład będą nagrody gwarantowane dla każdego i na przykład nie weźmiecie udziału, bo sytuacja jest mega dziwna. Dlaczego? Już Wam tłumaczę. Generalnie turnieje zawsze są zapowiadane wcześniej, na przykład jeden dwa dni. W tym momencie jest to jakiś Summer Skirmish Cup. No i generalnie sytuacja wygląda w ten sposób, że turniej według Shiny jest zapowiedziany na dwudziestego drugiego, dwudziestego trzeciego stycznia. Jak to możliwe? Wychodzi na to, że w ten weekend ten turniej by już był. Czy on się odbędzie? No i tutaj jest znak zapytania. Dlaczego? Dlatego, że w momencie nagrywania tego materiału, czyli właśnie <laughs> tak naprawdę trzecia w nocy w, tutaj w sobotę, no to po prostu sytuacja wygląda w ten sposób, że o tym turnieju nie ma żadnych oficjalnych informacji. Sam turniej ma Summer w nazwie, więc też jest to dziwna sytuacja, więc być może turniej albo odbędzie się na przykład w niedzielę, albo w soboty tak z bomby totalnie, że po prostu wbijecie do gry i będzie, bo takie sytuacje już miały miejsce, albo będzie on przełożony na jakiś inny dzień. Generalnie co trzeba wiedzieć? Generalnie O samym turnieju jeszcze nie wiadomo wiele, tylko że ten skin będzie do wygrania. Prawdopodobnie wraz z nim będą jakieś nagrody dodatkowe typu może graffiti, kill-offy, jakieś rzeczy gwarantowane dla wszystkich, którzy wezmą udział. Nie wiadomo też, jak ten skin będzie rozdawany. Może on być na przykład rozdawany dla jakiegoś dużego procenta graczy, typu dziesięć procent graczy, pięć, dwa, jeden, albo na przykład dla iluś tam tysięcy osób, typu dla pięciu tysięcy osób i wtedy osoby z największą punktacją ten skin by zdobyły. Na to jeszcze nie znamy odpowiedzi, jak tylko pojawią się informacje, to wrzucę to pewnie na swojego Discorda, Twittera, czy na przykład na jakieś inne social media, które oczywiście macie w opisie, więc śledźcie je, koniecznie followujcie, bo na pewno warto. Generalnie odnośnie samego turnieju, prawdopodobnie jeśli będzie miał on się odbyć w niedzielę, no to Fortnite musi już teraz ogłaszać punktację i wszystkie rzeczy. Jest to bardzo możliwe, że faktycznie odbędzie się on w niedzielę z tego powodu, że jeśli data jest na dwudziestego drugiego, dwudziestego trzeciego, to dwudziestego drugiego będą miały po prostu regiony, które mają turnieje wcześniej. Wtedy dwudziestego trzeciego, czyli w niedzielę, mielibyśmy my na Europie i mogliśmy zdobyć tego skina. Oczywiście jak tylko turniej będzie się odbywał, to ja będę robił na tym kanale live'a, więc zapraszam Was tak w sumie jak codziennie wieczorem. Warto też wiedzieć, że te turnieje zawsze są robione pod graczy tak naprawdę początkujących, no i generalnie punktacja jest mega pod placement, więc jeśli turniej się pojawi, no to oczywiście zdobędziecie sobie bez problemu wszystkie tutaj punkciki kampiąc. I ważna sprawa, turniej jest duo, musicie o tym pamiętać, z tego powodu, że jeśli ktoś nie ma z kim grać, koniecznie wbijcie na mojego Discorda, link w opisie, no po prostu wtedy możecie zdobyć sobie na chillku ludzi do gry, no i nie, niczym się nie stresować, więc jeśli masz z kim grać, wbijaj naszego D C K. No i teraz jeszcze pamiętajmy o tym, że nie jest to koniec darmowych rzeczy i innych fajnych spraw. Generalnie Shina również tweetował, że prawdopodobnie w tutaj w sobotnią w sobotni wieczór, sobotnią noc pojawią się skiny z Lola. Co to miałoby znaczyć? No, że dokładnie Vi i Jinx miałyby się pojawić w Fortnite. Znów w sklepie są to oczywiście tylko przecieki od Shiny, aczkolwiek mówi, że ta data jest mega prawdopodobna, no i faktycznie może tak być. Generalnie odnośnie Vi mówiłem wam, że bardzo możliwe, że ten skin będzie za darmo i jakby to było możliwe, po prostu Fortnite może rozdać kody, więc jeśli Vi będzie miała trafić do sklepu, koniecznie sprawdzajcie social media różnych twórców, leakerów, bo oni będą być może informować o tym, że dadzą jakieś kody czy coś w tym stylu. Z Jinx było właśnie podobnie, że na początku nikt nie wiedział, że da się zdobyć za darmo, a później faktycznie pojawiły się informacje, że najwięksi streamerzy rozdają tysiące kodów i można po prostu je używać, więc być może znów Ninja czy jakaś inna sławna osoba z Fortnite'a rozda nam duże ilości skinków, więc nie zdziwcie się, jeśli ten skin znów będzie wraz z całym pakietem za darmo. Jeśli trafi do sklepu, oczywiście warto go kupić z kodzikiem SayKamstar, z tego powodu, że ten skin pewnie znów będzie dosyć długo nie wracał, więc pamiętajcie, że te skiny są dosyć unikatowe. Kolejna sprawa, czyli kolejne rzeczy. Jak wiecie, ten skin Nintendo ma też niedługo trafić do Fortnite'a, coraz więcej o nim słychać, więc będzie to prawdopodobnie kolejny skinek, ale o nim już dużo mówiłem, więc tutaj olejemy jego temat. W skrócie, jeśli ktoś nie słyszał, możliwe, że ten skin będzie po prostu do zdobycia dla graczy Nintendo na przykład za jakieś zakupy czy jakieś inne aktywności. Kolejna sprawa, czyli skiny. Jeszcze takie mają dwa skiny trafić do gry, tutaj widzicie jeden skin i tutaj dlatego ja o nich pokazuję, bo możliwe, że będą one związane z turniejem na przykład jakimiś. Dlaczego? Dlatego, że jak wiecie, na przykład Fortnite często robi turnieje ze skinami o współpracę, z tego powodu, że po prostu wtedy mega hypują cały projekt i również te dwa skiny mogą być do zdobycia w jakiś sposób za darmo, ale pamiętajcie, że to tylko teorie i tylko takie informacje, że warto śledzić temat, ale nie nastawiać się, że dla wszystkich zgarniecie po prostu za friko, no bo wiadomo jak to działa, że Fortnite musi też zarabiać. Z takich rzeczy jeszcze fajnych przypomnę Wam tylko, że teraz właśnie wjechały nowe wyzwania do Fortnite'a, także jeśli ktoś nie widział, koniecznie sprawdźcie nowe wyzwanka, bo ja właśnie dzisiaj dostałem, więc warto sobie zobaczyć. Są one związane z najnowszym eventem muzycznym w Fortnite, więc również w Fortnite będzie się teraz odbywał koncert, więc jeśli ktoś jeszcze o tym nie wie, no to po prostu również wbijajcie do Forta, wziąć udział w koncercie, no bo jakieś tam pewnie fajne aktywności będą, no i również jak są wyzwania, no to jakieś tam fajne bonusiki oczywiście Wam wpadną. Wy, drodzy widzowie, pamiętajcie, żeby trzymać rękę na pulsie i subskrybować mój kanał z tego powodu, że jak tylko pojawią się jakieś informacje, to ja Wam oczywiście to wrzucę. Mniej szczegółowe informacje będę wrzucał na Instagrama bądź Twittera, więc tam również bądźcie, albo na przykład na Discorda. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, weźcie udział w konkursie koniecznie, no i to było na tyle, do następnego widzowie, trzymajcie się, życzę miłego dzionka, no i pamiętajcie, żeby napisać, kto gra turniej i jeśli macie z kim grać, nie macie Discorda, możecie szukać ludzi w komentarzach, a jak macie Discorda, to na naszych kanałach oficjalnych. Trzymajcie się, yo!